Hej, tu Kasia. Jestem dzisiaj w Helionie i będę podpisywać dla Was te cegiełki piękne, moje. Moja premiera, wyczekiwana, ukochana, e, jubileuszowa. Więc to wszystko będzie podpisane, będziecie mogli to zgarnąć, a do tego taki oto art od Moniki. Wydaje mi się, że wielu z Was mogło już to widzieć, bo Monika wstawiała na bieżąco, jak rysuje, Wiktoria i Nate. Piękni. O. Więc y, jeśli będziecie chcieli zgarnąć taką cegiełkę z podpisem i z artem, to będzie mi bardzo miło.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you.
A jak ci się podpisywało?
Bardzo dobrze. Ja lubię podpisywać książki, ale szybko nam poszło. czterdzieści minut.
Nie boli cię nadgarstek?
Co ty?
Obcykane.
Tak, są wasze.
E, tak, gotowe. Niedługo będziecie mogli sobie je zdobyć. E, a ja zabiorę Kasię jeszcze w jedno miejsce i zrobię coś specjalnego, jak już tutaj jesteśmy.
Masz dla mnie niespodziankę?
Tego się mam dla ciebie niespodziankę i takiej niespodzianki chyba się nie spodziewaliście. I myślę, że niektóre osoby będą mogły czuć się wyróżnione. Tak będzie.
<laughs> Się jaram.
<laughs> Co będziesz robić?
E, spakuję dla was zamówienie, bo ja już sprzedawałam. Teraz mi jeszcze pakowanie zostało. Podpisywanie i, i pisanie jest nudne, to jest lepsze. <laughs> Mhm.
Stroniki duże, średnie, większe, małe, w zależności od ilości książek. Jak to jest tylko jedna pojedyncza książeczka, nie, to w tym momencie to jest karton, tak wiesz, przychodzi na magazyn, on jest do składania.
Mhm.
Nie? W ten sposób robimy, robi się takie zakładki na wszystkie strony, żeby książka była zabezpieczona z każdej strony do wysyłki.
Okej. Dobra.
No i wtedy zaczynamy sobie od tej strony, nie? Zaginamy, żeby było na wysokość książki, ona się sama dopasowuje.
Mhm.
Drugą stronę robimy podobnie też, nie? No i później z jednej strony, z drugiej strony, nie?
Mhm.
Dajemy sobie później taśmę firmową, nie? I robimy to na krzyż. Obracamy. I tak wygląda przesyłka, jeżeli chodzi o zapakowanie. Później są etykiety takie formatu, nie, nakleja, nie?
I się nakleja.
I według naszej później nie wewnętrznej etykiety nadajemy list przewozowy, który jest nie wybrany przez kurier w zależności od typu wysyłki.
Dobra.
Pakujesz?
A jak? Witajcie w mojej kuchni. Czekaj, pan mówił, że to się... Kiedyś składałam origami, jak byłam młodsza. To samo.
Składałaś też róże ostatnio.
Ale słuchaj, ale nie wierzę mi na ambicje.
Podcast w tle. Jazda. Dobra. <laughs> Widzisz? Klasa. A mogę to obwiązać?
Proszę bardzo.
Ja cię naprawdę jeszcze muszę do biura na miejsce grafików na przykład zabrać.
Co? Gdzie?
Na miejsce grafików na przykład.
Człowieku, ja ci zrobię taką okładkę. To wiadomo, wprawa, ale jest dobrze. Ostre narzędzie.
No właśnie miałam mówić.
<laughs> O czym ja będę pisać? O, czekaj, o teraz tak.
Na krzyż, na krzyż, jak spałaś.
No dobrze.
Dobra, no już teraz
Nie stresuj mnie. Proszę bardzo. Może nie jest tak ładnie jak pana tutaj wcześniej, ale jest moja. Yy, nie mogę powiedzieć, do kogo trafia to zamówienie, RODO i te sprawy, ale yy, ktoś dostanie. Trochę brzydkie, trochę poklejone, ale z sercem ode mnie. Więc, yy, więc tak. <laughs>